Leszczyna już zaczyna pylić, a za 2-3 tygodnie będzie pylić brzoza i olcha, a potem trawy i zacznie się sezon na katar sienny i przeróżne uczulenia. Najnowsze statystyki pokazują, że niemal w każdej rodzinie jest ktoś, kto ma alergię. A co na ten temat mówi medycyna chińska? Zobaczymy. Okazuje się, że źródłem wszelkich alergii jest podrażniona lub też osłabiona wątroba. Zwykle przyczyną są złe nawyki żywieniowe. Nieraz też negatywne emocje, takie jak stres, poczucie zagrożenia czy też zbytnie zamartwianie się. Należy podkreślić, że wątroba najbardziej osłabiona jest na wiosnę, co powoduje zimowa dieta, która zwykle jest ciężkostrawna i brak w niej świeżych warzyw, owoców i ziół, które regenerują ten narząd. Chcąc zwalczyć alergię, musisz wzmocnić wątrobę. Zacznij od zmiany diety. Pamiętaj, że wątrobę osłabiają tłuste mięsa, tłuste sery oraz smażone, pieczone i grillowane potrawy. Postaraj się wyeliminować je z diety. Drugim czynnikiem osłabiającym wątrobę są ostre przyprawy, takie jak chili, imbir, ostra papryka, pieprz, czosnek, cynamon i goździki. Usuń je z diety lub choćby ogranicz ich stosowanie. Kawa bardzo obciąża wątrobę. Jeśli już musisz się napić, gotuj ją przez 2-3 minuty, a później przefiltruj. Wódka, mocne alkohole i czerwone wino niszczą wątrobę. Jeśli chcesz wznieść toast, wypij trochę białego, wytrawnego wina. Piwo, naturalnie pite w rozsądnych ilościach, nie obciąża wątroby, a nawet ją wzmacnia. To dzięki zawartemu w nim chmielowi, który uspokaja podrażnioną wątrobę. Cukier, kakao, a więc także czekolada są niewskazane. Wszelkie zielone warzywa, zielone pędy roślin oraz kwaśne owoce regenerują wątrobę. Jedz je jak najczęściej. Znakomitym lekarstwem na wątrobę jest wywar z natki pietruszki. Weź pół pęczka natki, posiekaj, wrzuć na wrzątek i gotuj przez 15 minut, a następnie przecedź i wypij. Stosuj przez miesiąc codziennie, a później 2-3 razy w tygodniu. Codziennie pij napar z rumianku. Pamiętaj, by zawsze zaparzać go pod przykryciem. Rumianek jest idealnym lekiem na wątrobę i alergicy powinni go stosować codziennie, pod warunkiem wszakże, że nie są na niego uczuleni. Do potraw dodawaj estragon, ostropest, pokrzywę i czarnuszkę. Te zioła regenerują wątrobę. Pij sok z marchwi, jedz czarną rzepę. Jeśli czujesz, że śluzówka nosa jest podrażniona, posmaruj wnętrze nosa maścią propolisową. Wilgotne miejsca w domu, przede wszystkim w kuchni i w łazience, oczyść, osusz i pomaluj nietoksyczną farbą, która przeciwdziała zagnieżdżaniu się grzybów, bowiem ich zarodniki uczulają.
Wszelkie szczeliny w ścianach czy progach wypełnij gipsem lub silikonem, gdyż i tam mogą rosnąć grzyby. Jeśli to możliwe, pozbądź się z domu chodników, dywanów i makatek wykonanych ze skór zwierzęcych. Wymień grube dywany na cienkie, wykonane z tworzyw sztucznych. Wyściełane meble odkurzaj jak najczęściej i zaopatrz je w pokrowce. Z domu usuń rośliny, bowiem w doniczkach na powierzchni ziemi rosną niewidzialne gołym okiem grzyby, których zarodniki mogą uczulać. Ci, którzy lubią kwiaty, mogą spróbować uprawiać rośliny bez ziemi. Uprawa taka zwana hydrokulturą ma tę zaletę, że nie zachodzi w niej zjawisko gnicia korzeni, które jest świetną pożywką dla grzybów. Do uprawy takiej nadaje się sansevieria, bluszcz, filodendron, palmy, winorośl, kaktusy, agawa i aloes. Te rośliny na ogół nie uczulają. Natomiast nie poleca się do domowej uprawy drzewek iglastych, paproci, irysów, lilii, prymulek i fiołków. Codziennie rób akupresurę prawej stopy. Przez 2-3 minuty uciskaj miejsce odpowiadające wątrobie. Pamiętaj, zdrowe odżywianie, zioła i codzienna gimnastyka to podstawa. Chińczycy mawiają, iż zdrowie to najpiękniejsza perła, jaką możemy mieć, i dodają, że zagubioną perłę można znaleźć za pomocą zwykłej świecy.